Otwieram czterdziestą ósmą sesję Rady Miasta Trzebini w szóstej kadencji. Stwierdzam prawomocność obrad i możliwość podejmowania uchwał wobec wymaganego kworum radnych. Witam Państwa radnych. Pan burmistrz Stanisław Szczurek się spóźni troszkę. Witam zastępcę panią Krystynę Barbarę Siemek, sekretarza i skarbnika gminy, radnych powiatowych, przewodniczących rad osiedlowych i sołtysów, pracowników Urzędu Miasta oraz wszystkich Państwa przybyłych na dzisiejszą sesję. Proszę Państwa, proponuję, abyśmy na początku oddali hołd wszystkim tym, którzy zginęli w ostatnim czasie w Kijowie. Proszę o powstanie. Dziękuję. Państwo otrzymaliście porządek obrad. Czy do porządku obrad są jakieś uwagi, propozycje, wnioski? Proszę, pan przewodniczący.
Panie Przewodniczący, Wysoka Rado, Szanowni Państwo, zgłaszam wniosek formalny o wycofanie z porządku dzisiejszych obrad y, projektu uchwały pod numerem szóstym, czyli utworzenia zespołu szkół z siedzibą w Trzebini na osiedlu Z W M dwadzieścia jeden. W uzasadnieniu chciałem stwierdzić, że przy podejmowaniu uchwały intencyjnej, którą żeśmy czas jakiś temu podejmowali, była tutaj wyraźnie zaznaczona intencja i obietnica pana burmistrza, że będziemy to procedowali w sposób kompleksowy, czyli że będą wysłuchane stanowiska wszystkich stron. Do projektu uchwały nie ma stanowiska Rady Pedagogicznej Szkoły Podstawowej numer osiem, nie ma również stanowiska Rady Pedagogicznej Gimnazjum numer trzy. No, wiemy, że takie stanowisko jest, ale niestety nie zostało nam to doręczone. Ani Rada, ani Komisja się nie mogły z tym zapoznać. Wobec tego uważam, że należałoby się najpierw zapoznać z tym stanowiskiem i powrócić do projektu uchwały na następnej sesji. W związku z tym uważam, że ten wniosek jest z tego tytułu zasadny. Tak jak mówię, przy projekcie uchwały, który mamy, nie ma stanowiska obu rad pedagogicznych. Dziękuję.
Proszę, pan dyrektor Milanowicz.
Panie Przewodniczący, Wysoka Rado, w dniu podjęcia ostatniej uchwały intencyjnej w przyszłym tygodniu, bo to był piątek, zwróciłem się od razu do związków zawodowych i do rad pedagogicznych, gdyż prawo przewiduje wydanie opinii w zakresie aktu założycielskiego. Opinie od obu placówek wpłynęły praktycznie po Komisji Edukacji.
O, obydwie opinie, z tego co wiem, są w dokumentach, obydwie opinie są negatywne. Jeżeli chodzi o, o opinie związków zawodowych, do których też zwróciliśmy się, no, w zasadzie jest pozytywna. Także opinie rad pedagogicznych obu szkół w zakresie obowiązku opiniowania aktu założycielskiego są.
Pytanie, jeżeli pan przewodniczący pozwoli.
Proszę.
Kiedy konkretnie wpłynęły te, te opinie do, do pana dyrektora i czy one mogły być dołączone do projektu uchwały?
No one w, w, projekt uchwały był w terminie dwutygodniowo przed sesją składany. Wtedy opinii jeszcze nie było, gdyż trwały ferie zimowe. W związku z czym ferie się skończyły. A, proszę mi pomóc.
Piętnastego.
piętnastego, a komisja była chyba w środę dziewiętnastego. Obydwie te opinie do, do mnie, do nas wpłynęły dwudziestego w czwartek i niezwłocznie zostały dostarczone do Rady.
Ale przy projekcie uchwały nie ma. Dziękuję.
Ja je mogę odczytać, bo one, one, one fizycznie są.
Ale po co? Jedna negatywna, jedna pozytywna, no co nowego?
Obydwie
Jak to jak jest znowu jakieś
Mówię, że
nie związków zawodowych.
Poddaję pod głosowanie wniosek. Kto z Państwa jest za wycofaniem projektu uchwały w sprawie utworzenia zespołu szkół z siedzibą, siedzibą w Trzebini osiedle Z W M dwadzieścia jeden? Proszę o podniesienie ręki.
Jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześciu radnych.
Kto jest przeciw?
Jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynastu radnych.
Stwierdzam, że wniosek został odrzucony.
Kto się wstrzymał?
Przepraszam, kto się wstrzymał? Jedna osoba.
Ktoś się wstrzymał.
Nie ma jednego, jednego.
Jest.
Ale nie tutaj, bo taka nazwisko, nie?
Tak.
Tu.
No to jest jedna.
Tak, jest trzynaście
Tak.
Zatem przystępujemy do... Może przegłosujmy dla, dla porządku. Kto jest z Państwa za przyjęciem porządku obrad w takiej wersji, jak otrzymaliście? Proszę o podniesienie ręki.
Jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście radnych.
Kto jest przeciw?
Jeden, dwa, trzy, czterech radnych, pięciu radnych.
Czy ktoś się wstrzymał?
Jedna radna.
Stwierdzam, że porządek obrad został przyjęty. Zatem przystępujemy do rozpatrzenia Projektu uchwały w sprawie zmian w uchwale budżetowej Gminy Trzebinia na rok dwa tysiące czternasty. Projekt uchwały referuje pani skarbnik Barbara Plówka. Proszę.
Panie Przewodniczący, Wysoka Rado, przygotowany projekt uchwały dotyczy zmian w uchwale budżetowej Gminy Trzebinia na rok dwa tysiące czternasty. Po stronie przychodów i wydatków dokonujemy zwiększenia w wysokości ogółem dwadzieścia jeden tysięcy czterdzieści siedem złotych siedem groszy, z tego cztery tysiące dziewięćset pięćdziesiąt trzy przecinek trzydzieści groszy jest to kwota wolnych środków stanowiąca pozostałość dofinansowania niezrealizowanego ze środków europejskich w roku dwa tysiące trzynastym przez jednostki oświatowe oraz odsetki od środków zdeponowanych na wyodrębnionych rachunkach bankowych. W roku dwa tysiące czternastym sfinansowane zostaną wyjazdy nauczycieli oraz uczniów do partnerskich szkół, gdzie realizowane będą zajęcia z uczniami w zakresie form i technik nawiązywania kontaktu w grupie rówieśników w różnych krajach Europy. Kwota szesnaście tysięcy dziewięćdziesiąt trzy złote siedemdziesiąt siedem groszy jest to kwota wolnych środków stanowiąca wielkość środków pieniężnych zgromadzonych na odrębnym rachunku bankowym otrzymanych w ramach dofinansowania programu Uczenie się przez całe życie Comenius Partnerskie Projekty Regio i przeznaczonych na realizację wydatków pozostałych do zrealizowania w roku dwa tysiące czternastym. Po stronie dochodów i po stronie wydatków dokonujemy zwiększenia w wysokości sto jeden tysięcy trzysta trzydzieści sześć złotych siedemnaście groszy, z tego w dziale siedemset dwadzieścia o kwotę osiemdziesiąt pięć tysięcy trzysta trzydzieści sześć złotych siedemnaście groszy w związku z realizacją projektu Przeciwdziałanie wykluczeniu cyfrowemu w gminie Trzebinia Internet szansą aktywnego rozwoju. Działanie to ma na celu zapewnienie dostępu do internetu dla osób zagrożonych wykluczeniem cyfrowym z powodu trudnej sytuacji materialnej, yy, lub niepełnosprawności. Jest to ciąg dalszy realizacji zadania. Oraz w dziale osiemset pięćdziesiąt dwa zwiększamy kwotę szesnaście tysięcy złotych w związku ze wzrostem, y, świadczeń rodzinnych przypisanych do zwrotu na koniec roku dwa tysiące trzynastego oraz pokryciem kosztów na składki na ubezpieczenia zdrowotne od świadczeń nienależnie pobranych. Proszę Wysoką Radę o przyjęcie projektu uchwały.
O opinię komisji proszę panią przewodniczącą Komisji Budżetu Grażynę Hrabia. Proszę.
Panie Przewodniczący, Wysoka Rado, Komisja Budżetu i Finansów popiera projekt uchwały. Pozostałe komisje oraz klub radnych zapoznały się z projektem uchwały.
Kto z Państwa chce zabrać głos? Przystępujemy do głosowania. Kto jest za przyjęciem projektu uchwały? Proszę o podniesienie ręki.
jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, Dwudziestu radnych obecnych na sali.
dwudziestu radnych, tak. Stwierdzam, że uchwała została przyjęta. Przystępujemy do rozpatrzenia projektu uchwały dotyczącego zmian w wieloletniej prognozie finansowej na lata dwa tysiące trzynasty do dwa tysiące dwudziestego ósmego. Projekt uchwały referuje Pani Skarbnik, proszę.
Panie Przewodniczący, Wysoka Rado, przygotowany projekt uchwały dotyczy zmian w wieloletniej prognozie finansowej na lata dwa tysiące trzynasty do dwa tysiące dwudziestego ósmego. W związku z przygotowanymi zmianami do budżetu gminy Trzebinia na rok dwa tysiące czternasty, to znaczy zwiększeniem wielkości przychodów, jak również zwiększeniem wielkości dochodów i wydatków, załącznik numer jeden tutaj ulega zmianie i te wielkości zostają zwiększone o kwoty, które zostały wprowadzone we wcześniej przyjętej uchwale. Proszę Wysoką Radę o przyjęcie projektu uchwały.
Opinię komisji przedstawi Pani Przewodnicząca, proszę.
Komisja Budżetu i Finansów popiera projekt uchwały. Pozostałe komisje oraz Klub Radnych zapoznały się z projektem uchwały.
Ktoś chce zabrać głos? Przystępujemy do głosowania. Kto jest za przyjęciem projektu uchwały? Proszę o podniesienie ręki.
Jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście, szesnaście, siedemnaście, piętnaście, dziewiętnaście, dwudziestu radnych obecnych.
Stwierdzam, że uchwała została przyjęta. Przystępujemy do projektu, do rozpatrzenia projektu uchwały dotyczącego udzielenia pomocy finansowej dla powiatu chrzanowskiego w formie dotacji celowej z przeznaczeniem na zakup nowego aparatu do tomografii komputerowej, komputerowej dla Szpitala Powiatowego w Chrzanowie. Projekt uchwały referuje Pani Naczelnik Wydziału Zdrowia Elżbieta Nowakowska. Proszę bardzo.
Panie Przewodniczący, Wysoka Rado, projekt uchwały dotyczy przekazania dotacji na zakup aparatu tomograficznego w szpitalu. Ma to być wsparcie, całość zadania to jest około dwóch milionów złotych, my przeznaczamy na to część. W tej chwili aparat tomograficzny, który działa w szpitalu, jest aparatem zużytym. Taki zakup wydaje się niezbędny, tym bardziej, że rokrocznie na tym aparacie wykonywanych jest ponad sześć tysięcy badań. Uchwała nie budzi zastrzeżeń pod względem prawnym. Bardzo proszę o przyjęcie.
O opinię komisji proszę przewodniczącego Komisji Zdrowia Jacka Wocha. Proszę.
Panie Przewodniczący, Wysoka Rado, Komisja Zdrowia, Sportu, Rekreacji i Spraw Socjalnych popiera projekt uchwały. Osiem głosów za, jeden wstrzymujący się. Komisja Budżetu i Finansów popiera, Prawa Samorządu popiera, Komisja Rewizyjna również. Pozostałe komisje zapoznały się z projektem uchwały. W imieniu komisji proszę o przyjęcie projektu uchwały.
Czy ktoś z Państwa chce zabrać głos? Przystępujemy do głosowania. Kto jest za przyjęciem projektu uchwały? Proszę o podniesienie ręki.
Jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, czternaście, piętnaście, szesnaście, siedemnaście, osiemnaście, dziewiętnaście, dwudzieści radnych.
Stwierdzam, że uchwała została przyjęta. Przystępujemy do rozpatrzenia projektu uchwały dotyczącego programu pomocy de minimis na lata dwa tysiące czternasty do dwa tysiące dwudziestego. Projekt uchwały referuje pani skarbnik Barbara Totka. Proszę.
Panie Przewodniczący, Wysoka Rado, przygotowany projekt uchwały dotyczy uchwalenia programu pomocy de minimis na lata dwa tysiące czternasty do dwa tysiące dwudziestego, stanowiący załącznik do niniejszej uchwały. Program ten reguluje zasady udzielania pomocy de minimis w formie zwolnienia od podatku od nieruchomości, gruntów, budynków lub, budynków lub ich części, budow-, budowli lub ich części związanych z prowadzeniem działalności gospodarczej. Yy, Niniejsza uchwała stanowi kontynuację obowiązującego od kilku lat zwolnienia od podatku od nieruchomości na rzecz wysypiska śmieci. Zwolnienie to stanowi pomoc de minimis. W związku ze zmianami przepisów unijnych w tym zakresie należy dostosowa-, dostosować przepisy prawa miejscowego do uregulowań wspólnotowych. Rozporządzenie Komisji Europejskiej ukazało się osiemnastego grudnia roku dwa tysiące trzynastego, wobec czego uchwały na bazie tych przepisów mogą być podejmowane po pierwszego stycznia dwa tysiące czternastego roku. W związku ze zmianami prawa wspólnotowego oraz prawa krajowego w zakresie pomocy de minimis wprowadzono niezbędne aktualizacje. Bardzo proszę Wysoką Radę o przyjęcie projektu uchwały.
O opinię komisji proszę panią przewodniczącą Komisji Budżetu.
Wszystkie komisje zapoznały się oraz klub radnych również zapoznał się z projektem uchwały.
Kto z Państwa zabiera głos? Proszę, pan przewodniczący Żuradzki.
Panie Przewodniczący, Burmistrzu, Panie Skarbniku, chciałem zapytać pytanie techniczne, ponieważ tutaj w tym punkcie szóstym jest, pisze, że y, y, podpunkt, y, podpunkt dwa pisze, że y, udzielana, czy podpunkt jeden, udzielana jest y, ta pomoc w formie zwolnienia od podatku, udzielana jest na pisemny wniosek przedsiębiorcy. W naszym przypadku rozumiem, że chodzi o usługi komunalne, ponieważ kończy się kwartał w zasadzie, znaczy kończy się kwartał, jeszcze jeden miesiąc kwartału w zasadzie. Jak to będzie technicznie wyglądać? Czy oni zapłacą, że tak powiem, ten podatek za pierwszy kwartał, czy, czy też nie? Czy jak to, czy to działa wstecz, czy jak to wygląda?
Proszę.
Powiem tutaj w projekcie uchwały, jak Państwo widzą, że uchwała wchodzi w życie po upływie czternastu dni od ogłoszenia, ale z mocą obowiązującą od pierwszego stycznia.
Właśnie. Czyli będzie jakby cofnięcie do, do tyłu.
Tak, tak, dokładnie. I tutaj to jest też konsultowane z Regionalną Izbą Obrachunkową pod względem formalno-prawnym. Wczoraj jestem po rozmowie, więc nie powinniśmy żadnych uwag.
Nie będzie działać.
Bo ten artykuł pięć ustawy o ogłaszaniu aktów normatywnych y, mówi, że w wyjątkowych przy-, sytuacjach, jeżeli działa to na korzyść podatnika, jak najma-, najbardziej można przepisy stosować wstecz.
Dziękuję bardzo.
Proszę, głosujemy. Kto jest za przyjęciem projektu uchwały? Proszę o podniesienie ręki.
Jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, Piętnaście, szesnaście, siedemnaście, osiemnaście, dziewiętnaście, dwudziestu radnych.
Stwierdzam, że uchwała została przyjęta. Kolejnym projektem uchwały będzie przyjęcie programu zapobiegania bezdomności zwierząt na terenie gminy Trzebinia, na terenie miasta i gminy Trzebinia. Projekt uchwały referuje naczelnik Gospodarki Komunalnej pan Marian Fischer. Proszę.
Panie <clears throat> Przewodniczący, Wysoka Rado, zgodnie z ustawą o samorządzie gminnym i ustawą o ochronie zwierząt, zapewnienie opieki bezdomnym zwierzętom oraz ich wyłapywanie należy do zadań własnych gminy. Natomiast na wniosek burmistrza Trzebini Rada Gminy, wypełniając obowiązki, określa w drodze uchwały corocznie do trzydziestego pierwszego marca program opieki nad zwierzętami bezdomnymi oraz zapobiegania bezdomności zwierząt. Program stanowiący załącznik, załącznik do niniejszej uchwały obejmuje zapewnienie bezdomnym zwierzętom miejsca w schronisku dla zwierząt, opiekę nad wolno żyjącymi kotami, w tym ich dokarmianie, odła-, odławianie bezdomnych zwierząt, ograniczenie populacji bezdomnych zwierząt poprzez usypianie silnych gniotów, sterylizację, kastrację psów i kotów, a także wprowadzenie mechanizmów finansowych zachęcających właścicieli psów i kotów do wykonywania tych zabiegów, poszukiwanie właścicieli dla bezdomnych zwierząt, wskazywanie gospodarstw rolnych w celu zapewnienia miejsca dla zwierząt gospodarskich, zapewnienie całodobowej opieki weterynaryjnej w przypadkach zdarzeń drogowych z udziałem zwierząt, edukacji mieszkańców gminy w zakresie humanitarnego traktowania zwierząt. Program zapobiegania bezdomności zwierząt na terenie gminy Trzebinia uzyskał pozytywną opinię właściwego Państwowego Powiatowego Lekarza Weterynarii, organizacji społecznej, której statutowym celem jest ochrona zwierząt, dzierżawców obwodów łowieckich działających na obszarze, na obszarze gminy. Środki uwzględnione w budżecie to kwota sto piętnaście tysięcy złotych. Gmina na chwilę obecną ma podpisaną kompleksową usługę związaną z opieką nad bezdomnymi zwierzętami pochodzącymi z gminy Trzebinia. Projekt uchwały nie budzi zastrzeżeń pod względem formalno-prawnym. Proszę Wysoką Radę o przyjęcie projektu uchwały. Dziękuję.
Opinię komisji przedstawi przewodniczący Komisji Ochrony Środowiska Józef Dziedzic. Proszę.
Panie Przewodniczący, Wysoka Rado, Panie Burmistrzu, proszę w imieniu Komisji Ochrony Środowiska o przyjęcie projektu uchwały.
Kto z Państwa chce zabrać głos? Przystępujemy do głosowania. Kto jest za przyjęciem projektu uchwały? Proszę o podniesienie ręki.
dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście, szesnaście, dwudziestu radnych.
Stwierdzam, że uchwała została przyjęta. Przystępujemy do rozpatrzenia projektu uchwały dotyczącego utworzenia zespołu szkół z siedzibą w Trzebini, osiedle Z W N dwadzieścia jeden. Projekt uchwały referuje dyrektor Trzebińskiego Centrum Administracyjnego, pan Andrzej Miranowicz. Proszę.
Panie Przewodniczący, Wysoka Rado, przed Państwem uchwała w sprawie utworzenia zespołu szkół. Podstawą utworzenia zespołu szkół jest artykuł sześćdziesiąty drugi ustawy o systemie oświaty, który mówi, że organ prowadzący szkoły różnych typów może je połączyć w zespół. W punkcie trzecim tego samego artykułu pisze, że utworzenie zespołu wymaga opinii aktu założycielskiego przez Rady Pedagogiczne. W związku z tym załącznikiem do tej uchwały jest akt założycielski. Mam ze sobą tutaj również, chyba Państwo je również mają, bo do biura Rady były niezwłocznie dostarczone negatywne opinie i jednej, i drugiej Rady Pedagogicznej. W artykule pięćdziesiątym ósmym systemu o oświaty w punkcie szóstym pisze, że organ zakładający szkołę podpisuje akt założycielski i nadaje pierwszy statut. W związku z tym do uchwały są dwa załączniki. Jeden jest statut, a drugi jest akt założycielski. Jeżeli chodzi o uzasadnienie projektu uchwały, myślę, że omawialiśmy to na ostatniej sesji, która, że tak powiem, mówiła o tym, że projektuje się czy planuje się utworzenie takiego zespołu szkół. Jeżeli Państwo są zainteresowani, to ewentualnie odczytam te opinie rad pedagogicznych, które mają stanowisko negatywne. Opinie wpłynęły do nas, przepraszam za przejęzyczenie, dokładnie dziewiętnastego po południu, dwudziestego były w biurze Rady dostarczone. Bardzo proszę Państwa o przyjęcie uchwały, chyba że Państwo macie jakieś pytania.
Opinię komisji. Proszę Panią Przewodniczącą Komisji Edukacji, Krystynę Arańczyk.
Szanowni Państwo, Komisja Edukacji i Kultury popiera projekt uchwały, pozostałe Komisja Rozwoju Gospodarczego popiera projekt uchwały, pozostałe komisje zapoznały się z projektem uchwały.
Proszę.
Jeżeli mogę, to od razu chciałabym zabrać głos.
Proszę.
Otóż mieliśmy rzeczywiście komisję dziewiętnastego i mieliśmy tylko opinię związku. Rano zadzwoniła do nas pani dyrektor szkoły numer osiem, mówiąc, że ma w tym dniu konferencję i że nie przyjdzie. Ale na drugi dzień, więc komisja opierała się tylko na opinii związku.
Na drugi dzień dostałam telefoniczną informację, że wpłynęły do biura opinie obydwu rad pedagogicznych odnośnie aktu założycielskiego i poprosiłam i zapytałam, jakie są, negatywne. Więc poprosiłam, żeby zostały dostarczone do teczki, bo jeszcze jest komisja rewizyjna, w której uczestniczę i jeszcze jest w środę spotkanie z klubem, wobec czego można wtedy jeszcze przejrzeć te y, opinie. Ale ani w poniedziałek, ani we wtorek, ani w środę w teczkach tego nie było. Myślałam, że to również tutaj się pojawi, ze względu na to, że ja naprawdę tutaj, patrząc na tą uchwałę intencyjną i o tym mówiłam dwudziestego czwartego stycznia, że proszę tylko o rozmowy, żeby z każdej strony było, były wysłuchane. I tutaj piszę, że powinna być opinia, akt, przedłożenie aktu założycielskiego w celu zaopiniowania, czyli ta opinia jest dla nas, powinna być bardzo ważna, jeżeli chodzi o nauczycieli. Nikt nie jest przeciwko, żeby ten zespół nie powstał, ale jednak chodzi o to, żeby tych opinii wysłuchać. I tylko o to mi chodziło, żeby ta opinia się znalazła. Ja myślałam, że ją jeszcze zapoznam się z nią, czy to w poniedziałek, czy to w środę, ale jej nie ma, wobec czego no, takie było nasze stanowisko. Dziękuję bardzo.
Kto z Państwa chce zabrać głos jeszcze? Proszę.
Przewodniczący, Panie Burmistrzu, Szanowni Państwo, ja w podobnym tonie jak Pani Przewodnicząca Komisji e, Oświaty również nie jestem przeciwko połączeniu szkoły. Myśmy podejmowali tą uchwałę intencyjną i też tutaj nie byłem przeciwko. Natomiast no, troszkę niepokoi nas niedotrzymanie pewnych standardów, powiedzmy, tutaj jakby dialogu z, z tym gronem pedagogicznym jednej i drugiej szkoły. No źle się stało, że, że nie przyszła ta, ta opinia na czas, że komisje się z nią nie zapoznały, że radni nie mają do wglądu, że nie znamy motywów, dlaczego ta jedna i druga opinia jest tak negatywna. Ja nie wiem, czy ona jest negatywnie została podjęta tylko większością głosów, czy to jest negatywna opinia wyrażona przez wszystkich nauczycieli. Też po prostu za mało wiemy, szczerze mówiąc. Nie, nie znam tak naprawdę uzasadnienia, czy zastrzeżenia są do tego aktu założycielskiego szkoły, czy innego rodzaju obawy powodowały Radą Pedagogiczną jedną czy drugą, że, że ta opinia jest negatywna. Tu pan radny zaprzecza głową, ale ja naprawdę wody nie wiem, z jakiego powodu. Jeżeli ktoś wie coś więcej na ten temat i czuje się upoważniony w imieniu Rady Pedagogicznej jednej bądź drugiej zabrać głos, to bardzo proszę, bo może to nam by rozwiało wątpliwości. Ja na dzisiaj nie mam komfortu przy podejmowaniu decyzji, czy wzięliśmy pod uwagę wszystkie wątki istotne w tej sprawie.
Proszę pana dyrektora chociaż o streszczenie tych opinii.
Panie Przewodniczący, Wysoka Rado, Odpowiedź dyrektora Gimnazjum trzy. Burmistrz miasta Trzebini Stanisław Szurek. Dyrektor Gimnazjum trzy imienia Polskich Noblistów w odpowiedzi na pismo, numer i tak dalej przesyła informację w sprawie zaopiniowania aktu założycielskiego zespołu szkół w Trzebini. W dniu osiemnastego lutego dwa tysiące czternastego Rada Pedagogiczna Gimnazjum trzy imienia Polskich Noblistów w Trzebini negatywnie zaopiniowała akt założycielski zespołu szkół. Z poważaniem dyrektor zespołu dok-, doktor Dariusz Białek. Tyle opinii.
Lakonicznie.
Lakoniczna jest, nie ma tutaj uzasadnienia, natomiast e, opinia była wydana, e, z pisma wynika osiemnastego lutego, czyli dzień przed komisją. E, Państwo dyrektorzy, z tego co wiem, na komisję byli zaproszeni, ale na tej komisji czy w komisji nie uczestniczyli. E, jeżeli chodzi o odpowiedź ze Szkoły Podstawowej numer osiem. Opinia Rady Pedagogicznej Szkoły Podstawowej numer osiem w sprawie aktu założycielskiego utworzenia zespołu szkół z siedzibą w Trzebini. W nawiązaniu do pisma burmistrza miasta Trzebini z dnia Rada Pedagogiczna Szkoły Podstawowej numer osiem przedstawia negatywną opinię w sprawie zamiaru utworzenia zespołu szkół z siedzibą w Trzebini. Tu jest uzasadnienie. W związku z tym po-, pozwolę sobie odczytać to uzasadnienie. Jeżeli chodzi o gimnazjum, czy to było wszystko, co przeczytałem. Uważamy, że względy ekonomiczne oraz warunki lokalowe nie przemawiają na korzyść połączenia Szkoły Podstawowej numer osiem i Gimnazjum trzy. Prawdą jest, że w przypadku realizacji takiego zamiaru połączenie sz-, szkoły zyskałyby jednego zarządcę budynku w osobie dyrektora zespołu, lecz trudno byłoby sobie wyobrazić, że można wykonywać to zadanie jednoosobowo. Jego realizacja będzie wymagała powołania zespołu kierowniczego, który zajmie się zarówno administrowaniem, jak również kierowaniem pracą dwóch działających w odmienny sposób placówek oświatowych. To też argument w postaci zmniejszenia liczby stanowisk kierowniczych wydaje się nie nieść za sobą jedynie pozorne oszczędności. Również liczba osób zatrudnionych w administracji i obsłudze biurowej i techniczno-początkowej szkół powinna pozostać na tym samym poziomie dla zachowania ich sprawnego funkcjonowania. Zakładamy przy tym, że połączenie szkół nie wpłynie na zmniejszenie ilości uczniów, których obecnie uczęszcza trzysta dziewięćdziesiąt dziewięć do szkoły podstawowej oraz trzysta trzy do gimnazjum. Przy takiej liczbie uczniów z pewnością byłoby, e, trudno byłoby zredukować również ilość pracujących z nimi nauczycieli i specjalistów. Tym bardziej, że obie placówki mają charakter integracyjny i pracuje się w nich zarówno z dziećmi zdrowymi, jak i ze specyficznymi potrzebami rozwojowymi.
Ze względu na ich dużą ilość oraz dodatkowo na ogrom uczniów z dysfunkcjami potwierdzonymi opiniami poradni psychologiczno-pedagogicznej wskazujemy wręcz potrzebę utworzenia dodatkowych etatów specjalistycznych. Sprawne działanie obu szkół w dziedzinie dydaktycznej i wychowawczej wymaga dogłębnej znajomości i uwzględnienia specyfiki nauczania i wychowania na różnych poziomach edukacyjnych. Każda placówka z placówek, działając w obrębie od, odrębnie od dziewięćdziesiątego dziewiątego roku, wypracowała własnie dobrze funkcjonujący system wspomagania rozwoju dzieci i młodzieży, odpowiedni do danego etapu wiekowego. Za efekt tych działań można uznać sukcesy naszych uczniów i absolwentów oraz renomę, jaką cieszą się obie szkoły, do których zapisywane są dzieci z całego powiatu. Wydaje się, że jest to ważny argument za pozostawieniem istniejącego status quo. Wyrażamy obawę, że planowane połączenie placówek naruszy organizację wypracowanych systemów, przyniesie negatywne skutki zamiast oczekiwanych korzyści. Uważamy, że w mniejszych społecznościach szkolnych łatwiej poznaje się każdego ucznia, jego zasoby i trudności, a przepływ informacji między pedagogami jest szybszy i skuteczniejszy. Tworzenie wielkich zespołów uczniowskich nie ułatwia rozwiązywania problemów wychowawczych, wręcz przeciwnie, często je przysparza. Dodać należy, że obydwie szkoły ściśle współpracują na płaszczyźnie wychowawczej, jeśli wymaga tego konkretna sytuacja. Przekazujemy również konieczne informacje nauczycielom.